Cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Tomb Raidera. Słuchajcie, kilka dni się zbierałem do tego nagrania. Nie mogłem... O! Myślałem, że to jest wyżej. <laughs> Nie mogłem się już doczekać, aż nagram ten odcinek, bo tu się naprawdę ciekawe rzeczy dzieją, z tego co widzę. 2 punkty umiejętności mam. Jej! Okej. Co? Walka. Okej, do walki to się bardziej chyba przyda. Różne ból. Ślepa wrogów piach. To sobie weźmiemy to. Tego drugiego może jeszcze nie. I łowy. To mamy wszystko poblokowane. Przetrwanie. O, tu mamy dużo. Rzadkowe dzięki ochronie zwierząt. Troszeczkę gotowe skrzynie. Więcej surowców. Więcej surowców. Weźmiemy sobie po kolei to. Okej, teraz jeszcze mamy surowce chyba jakieś do... Aha. Surowce do ulepszenia. Tutaj mamy sprzęt. Tak, mamy 526. 500. Co sobie ulepszymy? Łuk chyba. Myślę, tak sobie to już mamy, tak? Szybsze strzelanie, a tutaj złosone ramiona, ok. Czyli łuk już mamy jak tak na razie na ten moment wykokszony. Broń maszynowa. Pojemny magazynek. Albo większa szybkostrzelność. To szybkostrzelność sobie weźmiemy. <coughs> Okej, już chyba nie mamy więcej surowców. <coughs> No to idziemy dalej. Szukamy tu, słuchajcie. Tylko się nie pośliznij, bo tu jest ślisko, tak mi się wydaje przynajmniej. Śnieg, lód, zima. <gasps> Jak ja się wystraszyłem. Prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, żeby tego teraz nie zepsuć. F. O. Troszkę to ma spóźniony zapłon, trzeba przyznać. A, się wystraszyłem, ludzie.
To nie jest normalne.
<laughs> Wziął się znikąd i... O. Tylko ciekawy jestem, czy mi te ulepszenia się aktywowały. Prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo. R. Okej. Słuchajcie, pójdę zobaczyć, czy mam te ulepszenia wszystkie.
Cholera! Ilu ich tu jest?
Nie mogę. Ha.
Potrzebujemy tu pomocy!
Się podjarali. Ten tam jest upierdliwy lekko. Przeładował nie będę, bo mi szkoda. Oj, szybko, szybko, szybko. A co, oni są nieśmiertelni, czy co? Strzelam tak powoli, bo nie chcę marnować strzałów na martwych. Okej. <coughs> Sobie ich oskurujemy. <laughs> Zero szacunku. Okej. Ale to się wam nie uda. Wow! A! Co jest? Słuchajcie. Dobra, już niech będzie dziadowska grafika. Ale ja chcę mieć płynnie. Jakość własna. Da, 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 da. A, zaawansowane. Wyłącz, dobra, zastosuj. Nie wiem, czy to coś dało? No wychyl się, wychyl. Tam są. No i co, myślisz, że cię tu nie widzę? No nie, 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 przeładuj to! <laughs> Troszkę jest tu można. Ej, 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 nie strzelasz sobie tu we mnie. Okej, chyba nie żyją tam. A. <coughs> Że ja tego na początku nie zauważyłem. A, dobra, chyba już nie ma nikogo. Co jest? A, ten śnieg mi tak wali w tą kamerę niby i dlatego tak się dzieje dziwnie. Co?
Kogoś słyszałem, ale nie wiem gdzie. Tutaj będą, aha, no tak jak myślałem. No nie, no i teraz się zaprzeładowywanie wzięła, no super. A! Nie zauważyłem gościa. No, za wszelką cenę, pogincie tutaj wszyscy. Chyba nie żyje. <laughs> Te nie są wybuchowe. Się podpalmy. Okej. Zbieramy sobie rzeczy. Tutaj mamy jakieś ammo. Tutaj też mamy jakieś ammo. Wow, jakiegoś koksa nam tu wsadzili. Kto to jest?
Skup się. Dasz radę.
Aha, okej. Czyli musimy unikać. I przez ten czas, jak jest odsłonięty, to w niego po prostu nawalać. I co, taki koks z ciebie był? Taki z ciebie koks był? E? Aha, Max Patrick. Tak, nadal żyje. Jakiś masz z tym problem? Dobra, mam nadzieję, że tu już nie ma nikogo, ale co jest, ludzie? Raz jest 60, raz jest 20 FPS-ów. Niskie. Nie wiem, co to jest, więc sobie wyłączę, zastosuję. I chyba dalej mi to nic nie dało, więc czy gram na najniższych, czy na najwyższych, to chyba dalej mi to będzie lagowało, bo to nie jest wina grafiki. <coughs> Wieża radio. Tak, którędy to? Aha, tu. Wow. Dobra. Zmierzamy tam wejść. Spacja. Spacja. O, czyli jednak się można też wspinać.
No dobra, do roboty.
Okej. Ja sobie stopera nie włączyłem, nie. Ale czekajcie, była chyba 11:15. 11:15. No to jeszcze 15 minut, tak? Z tego, co mi wyszło. Chyba tak, okej. 15, 30. Dobra, nagramy jeszcze 15 minut. Około. I się zobaczy. Wbijemy tam na górę. Uważaj na ptaszki. Czuję tak spaść z takiej wysokości, aż od patrzenia mi się coś dzieje. <coughs> I co, jeszcze wyżej będzie wchodzić? Nie ogarniam kobiety. Ja bym tam zawału dostał, nie wiem, ze strachu bym się puścił albo nie wiem, co jeszcze. Oj. Ciekawe, jak stąd zejdzie. <coughs> Nie, ale tak poważnie, jak stąd zejdzie, tyrolki nie ma. Chyba nie tą samą drogą, nie?
Alex?
Lara!
Widzę panel.
W porządku. Wieża powinna wzmocnić sygnał z nadajnika.
Okej.
Teraz odszukaj kanał ratunkowy i złap czysty sygnał, zanim nadasz SOS. Hej. Wszyscy tu trzymamy za ciebie kciuki, Elsie.
Dzięki.
Aha, my to mamy nastroić. No okej. Czym mamy zmienić tuner? Łapką. Co to jest łapka? Tak?
A następnie czekać na odbiór zgłoszenia. Tu Międzynarodowy System Reagowania.
Mayday! Mayday! Tu Lara Croft z okrętu Endurance. <coughs> Rozbiliśmy się na wyspie w Smoczym Trójkącie. Potrzebujemy pomocy i środków opatrunkowych. Odpowiedzcie, proszę! No dalej, zgłoś się. Mayday! Mayday! Tu Lara Croft z okrętu Endurance.
Tu maszyna N177A. Szukamy was, od kiedy odebraliśmy sygnał SOS z waszego okrętu. Traciliśmy nadzieję.
My też.
Znamy wasze położenie, ale przydałby się jakiś sygnał wizualny.
Dobrze, na pewno coś wymyślę.
Niedługo ruszamy, bez odbioru. <laughs> Lara Croft, jesteś moją bohaterką! <laughs> Wiesz, nawet Reyes się uśmiechnęła.
Dobra.
I co, koniec gry? Nie, no 17% dopiero pisało.
Jakiś sygnał. Ognisko. Paliwo, płomienie. Powinno się udać.
Jej. A, jest rolka, tylko troszkę niżej. Skacz. Myślałem, że się kobieta nie złapie.
O, tędy też można.
Mogła się tam w ogóle wspiąć na tej linie. Też by się bardziej zmęczyła, ale...
Zbiorniki paliwa. Muszę znaleźć sposób, żeby podpalić paliwo.
No, czyli co, szukamy ognia. No to nie, trupek jakiś. O.
To powinno załatwić sprawę.
Krzesiwo. O, teraz możemy sobie odpalić pochodnie, kiedy chcemy. Miły gadżecik. Tutaj się teraz da radę. Myślę, że dobrze by było się... Nie wiem, tak mi się tylko wydaje, nie? A, czyli nie.
Jest!
Tak, ciekawe, gdzie wylądujecie, geniusze.
What? Ej, ale to co ja mam robić? Dobra, tutaj, tu, tu, nie, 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 koło, nie, koło, nie, ej, to też nie, dobra. Nie, tu! A, myślałem, że dostała. Uważaj płotek. Uważaj płotki. Okej, tu, uważaj, tutaj, a, prawo. Złap się, złap się, złap się, złap się. A. Okej. I gdzie teraz, gdzie teraz, gdzie teraz, gdzie teraz, gdzie teraz? Okej. Chyba się udało. Oj.
Pilot.
O, żyje.
Muszę się do niego dostać.
Tak, i teraz się nam będzie walić pod nogami, mamy biec, ucie... Nie! A, żyje. Już nie. Bo ją gdzieś w powietrzu skręciło i oczywiście już nie dało się zrobić. To jest mądra gra. I tu chcę. Ona by już tutaj powinna chyba zginąć 15 razy, jak nie więcej. Ale przecież ona jest nieśmiertelna. To jest gra. Co jest? Nie! No! No i gdzie teraz? Cyk, spada, ja sobie tutaj. No i co da? Aha! No co ty mi skręcasz w powietrzu? Jeju. No znowu mi skręca w prawo. Co za człowiek.
Co do cholery? Zostaw mnie! Spieprzaj do cholery!
No i mamy po pilocie.
Mam coś dla ciebie!
Szybko poszło. Szybciej niż z tamtym. Przeszukamy sobie gościa, może coś będzie miał. Nie da się. No i co teraz? Jeśli mi mogli powiedzieć, może co? Ja idziemy dalej. Do obozu?
Nie mogę przestać o tym myśleć. Burza, która pojawiła się znikąd, z czystego nieba i strąciła samolot. Nie, to nie jest racjonalne. Wiesz, że to nie jest racjonalne, Laro. Musi istnieć jakieś wytłumaczenie. Po prostu jeszcze nie wiem jakie. Musiałam zrobić coś źle, przegapić coś ważnego. Powinna była obserwować niebo, wybrać inne miejsce do lądowania. Byłam nieostrożna. A teraz oni nie żyją.
Tak, twoja wina. Szukam czegoś za 150, nie wiem, czy znajdę. Wątpię szczerze. Kanu się nie da. To co? Stroje? A. Partyzantka sobie założę. Ciekawe, jak wygląda. <coughs> Nie wiedziałem, że się można tu przebierać. Ohoho. Kamizela. Nie no, ładnie, ładnie. A czekajcie, może są jeszcze jakieś inne. Jestem ciekawy, jak to tu wygląda. Mamy sobie na przykład ten. Pilotka. Pilotka? Nie. Brzydko. Jeszcze jeden sobie zobaczymy. I chyba już w nim zostanie. Tego jeszcze nie mieliśmy. Łowczyni, okej. Jak? A, to jest chyba ten, co mieliśmy cały czas. No, nie. Spodnie mamy inne. Tak, spodnie. Okej, dobra, idziemy w tym. Ale gdzie? Tam? Czy tu?
Laro! Co się do diabła stało?
Tu, bo stamtąd przyszedłem.
Ta burza nadeszła znikąd. Chmury po prostu otoczyły samolot.
Laro, posłuchaj. Widziałem stąd spadający samolot, więc pewnie jesteś niedaleko. Wracaj cała i zdrowa.
Dobrze. Ruszam.
Okej, ruszaj. Tylko gdzie? No i nie skręcaj mi znowu w prawo, proszę cię. Oj, oj, oj. Zgaduję, że będziemy strzelać. Tak, będziemy strzelać. Ale jakoś tak dziwnie się strzela. Do góry nogami. Lina? Po co nam lina? Środkowy przycisk myszy, aby strzelić. A, kółko. Ja mam kółko troszkę zepsute, więc będzie problem. Aha, czyli po to nam to? Ej, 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 no i co mi zrobiliście teraz? Okej, kliknął. Kto tam jeszcze jest gdzieś? A tu. Ło, z karabinu do nas nawalają. A tu. Co ja tu z łukiem będę latał jak debil jakiś, strzelę tylko w tamto. Okej, lina, cieszę się. I zmieniamy sobie na karabin. Nara. Okej, karabin. Aha, tam też mamy taki, ale dobra. Gin przepadnij, maro nieczysta. Tylko ma taki normalnie damage jak plastikowy łuczek bez strzał. Ej! No co jest? Okej, to był cały magazynek na jednego poszedł. Teraz cały pójdzie na drugiego. Nie, że mogliśmy użyć łuku i tam strącić to, pociągnąć. Dlatego to zrobimy, bo już mi się nie chce. Aha, to osłona tylko. No, okej, może.
Musi być jakaś droga na górę.
Musi, musi.
To normalnie się nie da. Podejrzewam, że jak są takie liny, to właśnie wtedy możemy sobie przyciągnąć. Chyba dobrze myślę. Okej, biegniemy tu. Aha, miałem wam dać przecież 40-minutowy odcinek za zadośćuczynienie. Tylko ja naprawdę nie miałem włączonego stopera, to więc zagramy jeszcze 5 minut i się zobaczy.
Wygląda na dobry punkt zaczepienia.
Ammo, czyli podejrzewam, że będzie walka. Okej. Wbijamy na górę. Czyli mamy nową możliwość, możemy robić mosty linowe, że tak powiem. A raczej mosty z liny, tak to lepiej zabrzmi. Mamy full ammo. Tędy nie przeskoczymy. Po prostu na pewno możemy wyważyć. Słabe to, że nie możemy. O, nasze krzesiwo się teraz okazało być przydatne, bo nie było żadnego... Co jest? Autosave? Chyba autosave. Chyba się coś doczytuje, jakaś tekstura. Ej, no nie, no teraz to przeginacie 15 FPS, tak?
O, naprawdę się cieszę, że się ruszyłeś.
A to są nasi! Okej.
Ja też, dziewczyno.
W jednej chwili wszystko grało, a potem przyszła ta burza, tak zupełnie znikąd.
To nie twoja wina, Laro.
Nie, to ja ich tu ściągnęłam, Roth.
Hej, znajdziemy inną drogę.
Mayday, mayday, tu drugi pilot Jessop z samolotu L-177A.
A drugi pilot. Halo? Halo, słyszysz mnie?
Jestem poważnie ranny i pilnie potrzebuję pomocy. Czy ktoś mnie słyszy?
Kapitanie Jessop, słyszy mnie pan?
Wystrzeliłem racę dymną, odbiór.
Cholera, nie słyszy mnie. Muszę się do niego dostać.
Nie.
Tam widać racę.
Mamy własnych ludzi na głowie. Musimy się przegrupować, jak tylko znajdą sam.
Przecież nie mogę go tam zostawić samego. On potrzebuje pomocy.
Czasami trzeba kogoś poświęcić, Laro. Nie sposób uratować wszystkich.
Dobrze wiem, co znaczy poświęcenie.
Nie. Wiesz, co to strata. Poświęcenie to twój własny wybór. Strata to wybór podjęty za ciebie.
Ja nie mogę wybrać dla niego śmierci, Roth.
<coughs> Bo się o ciebie martwi, kobieto. Ale to jest chyba dobry moment, żeby zakończyć odcinek, bo coś mi się niedobrego dzieje z kompem. I akurat się tak jakby skończyła część taka, wiecie, ogólna, także mam nadzieję, że się podobało i że nie wyszedł mi za krótki odcinek, bo nie wiem, ile trwał. Także trzymajcie się, do zobaczenia, zapraszam na kolejne odcinki i cześć!